Bezczelne mikropłatności w Assassin's Creed Shadows plus pierwsze recenzje.
Gry, która była owiana ogromnymi kontrowersjami. Gry, która chyba od pierwszego zwiastunu nie potrafiła pozbyć się afer. Ubisoft przez około rok nie potrafił zadbać o P R, żeby to jakoś wyglądało, bo cały czas wychodziły jakieś tutaj afera, jakaś tutaj afera, tutaj
Naprawdę ja śmiem twierdzić, że oni to robili specjalnie tylko po to, żeby gra miała rozgłos i żeby ta gra się w jakimś chociaż najmniejszym stopniu sprzedała. Za dużo kropek się łączyło, yy, za dużo bardzo podobnych błędów i nie wierzę totalnie, żeby to było przez brak kompetencji ich. Uważam, że to było specjalnie.
strajk, tutaj sprzedawanie franczyz, tutaj jakiś brak wiarygodności historycznej. Wiadomo, nie jest to wina tylko i wyłącznie stricte gry Assassin's Creed Shadows, ale również poprzednich gier, którymi Ubisoft doprowadził się do takiej sytuacji. Avatar był nijaki, Star Wars Outlaws było... A, wszyscy wiemy jakie. Prince of Persia była ok, ale no nie sprzedała się za dobrze i studio zamknęli w ogóle.
Aha.
No i po prawie roku czekania zeszło embargo na recenzję. Zeszło embargo, z którego możemy dowiedzieć się, że Mesjasz Gamingu objawił się we Francji, że jest to gra średnia, albo że jest to gra tak nudna, że aż nie chce się w nią grać. No i rzucimy sobie jeszcze okiem, jak wyglądają mikrotransakcje w Assassin's Creed Shadows, a mówię wam, że jest czego posłuchać.
Oho.
Ja osobiście w grę nie grałem, no i jutro zrobimy sobie streama zarówno na Twitchu, twitch kropka tv slash lawiensa dziewięćdziesiąt sześć, ale też na Lootboxie, na którym będziemy testować najnowsze dzieło Ubisoftu. A dzisiaj porozmawiamy sobie o recenzjach, porozmawiamy sobie o tym dysonansie, który się z nich wysuwa i postaramy się wyciągnąć jakieś własne wnioski. Na pierwszy ogień moja ukochana stronka do agregacji recenzji osiemdziesiąt jeden Assassin's Creed Shadows, udało mi się trafić idealnie.
A, najgorsza.
E, teraz jestem trochę prześwietlony i na, tutaj <laughs> nie będzie tego widać, ale tutaj jest napisane, wczoraj to napisałem, będzie osiemdziesiąt jeden. Kurwa, idealnie trafiłem. No, Mesjasz Gamingu jest jednak w Polsce. Spokojnie. No i jeżeli wejdziemy sobie w te recenzje, to zobaczymy tutaj masę, masę ocen. Mamy dwie dyszki od V G N dwadzieścia cztery na siedem, od N M E, od C G Magazine mamy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Idąc dalej, mamy kolejne dziewięćdziesiątki, dziewięćdziesiątki. I tutaj powoli, kiedy już wyjdziemy z tych zachwytów, wejdziemy do strefy tak zwanej średniej w skali recenzenckiej, czyli do gier na osiemdziesiąt.
Zajebista gra! No.
Na przykład I G N we Francji, rodzimy Ubisoftowski I G N dał osiemdziesiąt, kolejne osiemdziesiątki, osiemdziesiątki. No i
Tam, tam I G N Francja, every, pierwsze zda-, w pierwszym zdaniu było everything is perfect. czterdzieści k na Steamie. W sensie tutaj trudno będzie troszeczkę, będzie trzeba chyba poczekać na ich, y, raport, bo ja się twierdzę, że naprawdę największą, największa ilość osób brała po prostu z Ubisoft Premium Plus, nie? Ja na przykład z tego wykupiłam, bo nie wyobrażam sobie wydać na tą grę trzy stówy. Jakby trzeba było yy, na streama, to wydałabym, ale na szczęście nie muszę i siedemdziesiąt pięć złotych a trzy stówy to jest ogromna różnica, nie? Mówili, że ogólnie jest dosyć pusto, jeśli chodzi o zadania i że macie znaczniki samych wiosek i w zasadzie w tych wioskach nie ma żadnej interakcji. Mówili, że Muzyka jest do dupy. Mówili, że poziom trudności skaluje się, mopki skalują się wraz z twoim levelem.
Schodzimy już na żółto, czyli na siedemdziesiąt. siedemdziesiąt jest dużo, siedemdziesiąt jest całkiem sporo. Aż w końcu dojdziemy do najsłabszej recenzji, którą zagregował Metacritic i znajdziemy Dual Shockers pięćdziesiąt pięć, czyli najniższa ocena Assassin's Creed Shadows na Metacriticu to pięćdziesiąt pięć, a to znaczy, że gra jest powyżej średniej. Chociaż w skali recenzenckiej, ja nie wiem, jak to przeliczać za bardzo, ale zwykle sobie odejmuję dwa, czyli Dual Shockers dał no trzydzieści.
Według nich.
trzydzieści pięć.
Respiem czterech poprzednich.
Z naszego rodzimego podwórka redakcja jak P P E wystawiła osiem i pół, Gry Online wystawiło sześć na dziesięć. I wiadomo, to są oceny redakcji, możecie im wierzyć albo nie wierzyć, ale wychodząc z Metacritica, no to jeszcze masa content creatorów otrzymała swoje kopie
Oho. Właśnie będziemy teraz słuchać o mikropłatnościach.
recenzenckie i mogli wypuścić nam materiał. Jeden z materiałów, uważam taki najobszerniejszych, zrobił Rockplay, tak? Rock Alone dwa K wrzucił odcinek, który nazywa się Nie mogę polecić Assassin's Creed Shadows.
Nie oglądaliśmy.
Ubisoftowi udało się zrobić coś naprawdę wyjątkowego. Trzydzieści parę lat mojego grania jeszcze nigdy nie nudziłem się tak bardzo przy grze jak przy Assassin's Creed Shadows.
Taką rzeczą, która najbardziej mnie tutaj uderzyła w tej recenzji, to jest to,
Poważne słowa. Nie spodziewałam się aż tak mocnych słów. N- nie spodziewałam się tak poważnych słów.
że po raz kolejny mamy straszną nudę, jeżeli chodzi o aktywności poboczne. W większości przypadków robimy to samo, zamki są powtarzalne, spodziewaliśmy się tego, po Valhalli tym bardziej, no nie?
Shit.
Ale jednak człowiek tak podświadomie oczekiwał trochę od Ubisoftu pewnego pójścia dalej, nauczenia się trochę na błędach i zrobienia z Assassin's Creed Shadows gry, która nie będzie cię zalewała zadaniami pobocznymi, da ich mniejszą ilość, ale bardziej jakościowych.
No nie wiem, czy bym na to liczyła.
Wygląda na to, że ta gra rysuje się trochę jak M M O R P G. Daje ci otwarty, ogromny świat, ale wypełnia go zadaniami, które tylko i wyłącznie są pretensjonalne.
O!
Wyglądają, jakby miały być stworzone proceduralnie, a głównym ich celem jest zdobycie nagrody.
Zdeczka w powietrzu. Dzień jak co dzień.
Tylko że w tych M M O R P G-ach, jak na przykład W O W, ta nagroda jest coś warta. Rock tutaj mówi, że te nagrody to w sumie są takie o kan dupy rozbić? Oczywiście parafrazuję, są bezużyteczne.
Aha.
W materiale pada również informacja o ogromnym grindzie tylko po to, żeby postać rozwijać. A jeżeli rozwój postaci jest bardzo przeciągnięty, mega dużo zadań musimy zrobić, żeby zlevelować
No dobra, ale jaki jest sens rozwoju postaci w momencie, kiedy w- wszyscy, cały świat skaluje się pod ciebie? No nie ma. Nie ma, nie ma żadnego sensu.
sobie naszą postać, to jeśli spojrzymy sobie na edycję, jakie sprzedawał Ubisoft i zobaczymy, że w droższej edycji jest pięć punktów doświadczenia bonusowo, no to możemy odnieść wrażenie, że gra trochę była może projektowana pod to, żeby ludzie mieli większą ochotę kupować tą mikrotransakcję. I tutaj od razu nasuwa mi się na myśl A C Odyssey, gra, którą ja bardzo lubię, ale nie da się ukryć, że grind tam był wpisany w D N A.
O. Odyssey?
To był tytuł, który kazał ci robić dużą ilość zadań pobocznych, żeby, żebyś mógł sobie odblokować dalszą część mapy, gdyż była ona schowana za levelem. No i właśnie w takim Odysseyu mogliśmy kupić sobie boost do expa, który pozwalał nam progresować szybciej. W Shadowsie też możemy sobie kupić punkty mistrzostwa, żeby progresować szybciej. Ta rzecz tutaj z Odysseyem jest wspólna.
Nice.
I ciekawi mnie trochę ten dysonans w tych wszystkich opiniach. Nie wiem, z czego on wynika. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś, wiecie, jakieś po prostu nałożenie różowych okularków, ale w niektórych recenzjach, jak na przykład na P P E, możemy znaleźć plusy, nazwane większa część zadań pobocznych angażuje, a romanse są ciekawsze. No skupmy się na tym, większa część zadań pobocznych angażuje.
Za to w niektórych recenzjach, jak na przykład u Roka, jesteśmy w stanie usłyszeć, że w sumie w tej grze to najlepiej olać wątki poboczne, olać całą zawartość poboczną i iść po prostu przechodzić główną linię fabularną, bo wtedy gra się lepiej. No to jak w końcu jest? Ja wam tego nie powiem, bo sam w Assassina nie grałem, więc ciężko, żebym wydawał jakieś werdykty, komu tutaj ufać.
No.
No mogę się kierować tylko i wyłącznie wiarygodnością danych jednostek, ale co? No co ja mam tutaj powiedzieć, no? Chyba wnioski musicie wyciągnąć sobie sami i sami stwierdzić, komu bardziej ufacie. Czy wasz ulubiony recenzent wypowiada się tak, czy tak. Z takich plusów, które yy, zasłyszałem, no to chyba raczej większość osób zgodnych jest, że ta gra wygląda naprawdę ładnie. Ona graficznie prezentuje się świetnie. Sam ja osobiście zwróciłem uwagę na tą mgiełkę, która znajduje się bardzo często w tej grze.
Jestem ciekawa.
Na rozgrywce widać tą często występującą mgłę, która po prostu
Jestem bardzo ciekawa tej grafiki, bo już któryś raz słyszę, że grafika jest naprawdę dobra. Ja jedyne, co zauważyłam wczoraj na przebitkach takiego, co mi się spodobało, efekt wiatru. Efekt wiatru, to jak zachowują się krzaki, w ogóle całe otoczenie, wiecie, drzewa i tak dalej. I nawet piasek zwrócił bardzo moją uwagę. Ale chcę to zobaczyć w grze.
dekontrastuje ci obraz i on wygląda dużo płycej niż już bez niej, nie? W sensie tam jest dużo koloru na tych ujęciach, ale ta mgła, jak się czasami pojawia, to jest szpetna. Jest bardzo gęsta i nie rozumiem trochę tego zastosowania, bo nawet jeżeli ma to być warunek atmosferyczny, który występuje powiedzmy o poranku, to i tak on tutaj psuje yy, zdjęcia. No i po takiej głębszej analizie tych recenzji dochodzę do wniosku, że ta gra dużo bardziej przypomina Valhalla niżeli Odyseja, a szkoda, bo twórcami Shadowsa są, yy, jest ekipa z Quebec, czyli osoby, które robiły Odyseja właśnie.
Halny.
I bardzo szkoda, że ta gra ma takie założenia M M O R P G owe. Do tego dochodzi jeszcze Animus Hub, na którym możemy znaleźć bardzo dużo dodatkowej, zewnętrznej aktywności, która pozwoli nam zdobywać nagrody, jak właśnie w grze usłudze.
Trochę dziwne.
Trafiłem jeszcze na ciekawy tweet Froziego. O tym się już mówiło całkiem sporo, że będzie Battle Pass w tej grze, no ale rzeczywiście jest. Przepustka bojowa w grze single player X D. Do tego mamy coś takiego jak...
Oho, oho. Sztuczna inteligencja przeciwników nawet na trybie ekspert przynajmniej na początku wypada słabo.
Mówiło całkiem sporo, że będzie Battle Pass w tej grze, no ale rzeczywiście jest. Przepustka bojowa w grze single player X D. Do tego mamy coś takiego jak mapę ukrytych skrzyneczek do kupienia.
No, to jest to, co mówiliśmy.
<laughs>
Wczoraj mówiliśmy, że jest pay to win. Można kupić mapę, w której macie absolutnie wszystko oznaczone, łącznie z itemami rzadkimi. Oczywiście kupić za prawdziwe pieniądze, no bo żeby inaczej.
Czyli mikrotransakcje, oczywiście, że mikrotransakcje będą i będzie ich całkiem sporo.
Smutno.
Oni nie po to robili sobie Animus Huba, żeby teraz oszczędzać sobie na mikrotransakcjach. No oni zrobili całą platformę pod to, żeby lepiej te mikrotransakcje sprzedawać. A propos mikrotransakcji, to trafiłem jeszcze na zagranicznym Eurogamerze na artykuł. Graliśmy przez sześćdziesiąt godzin, możesz nas zapytać o cokolwiek. Jest tu właśnie pytanie dotyczące mikropłatności.
O.
E, a co z mikropłatnościami? Biorąc pod uwagę, że Valhalla miała więcej
Ej, to już Valhalla miała takie mikropłatności. Jestem bardzo ciekawa. Origins już miał. Jestem bardzo ciekawa, e, ile oni zarobią na tych mikropłatnościach.
Bo jakby sprzedaż samej gierki to sprzedaż samej gierki, ale na pewno ktoś się pokusi. Wiecie, no to nie ma takiej opcji, żeby ktoś tego nie kupił, nie? No, co najmniej parę osób kupi w porównaniu do teraz.
płatnych zestawów wyposażenia w sklepie w grze, niż można było dostać w samej grze podstawowej. Spodziewam się, że Shadows będzie pod tym względem równie złe. Zwłaszcza teraz, gdy wyposażenie wydaje się mieć własne statystyki, a nie tylko profity wyglądowe.
Ale smutno.
Tutaj w domyśle. Na co dziennikarz odpowiada: w sklepie premium na początku są cztery zestawy zbroi.
Aaaa.
Żaden z nich nie kusi mnie w żaden sposób, ani pod względem kosmetycznym, ani ze względu na swoje zalety. Okazjonalnie kupowałem coś takiego w grach Assassin's Creed, ale zazwyczaj były to wierzchowce. To jest zupełnie nieistotne. I mnie trochę mierzi to zdanie, że to jest zupełnie nieistotne.
Okej.
Jak sprzedawanie
No jest. Dla mnie to jest istotne, kiedy yy, nie dość, że muszę kupić grę i to jest gra single player, to jeszcze ma mikropłatności w środku, czyli wycięli mi yy, w jakimś stopniu grę i ja muszę jeszcze za to zapłacić. No to jest chamstwo po prostu.
mikrotransakcji, sprzedawanie armorów różnego rodzaju w grze singleplayerowej może być nieistotne. Przecież też rzeczy, które są w sklepie, powinny być dostępne w świecie gry. Powinniśmy je móc znaleźć za pomocą jakiegoś questa, za, za pomocą jakiejś eksploracji.
Tak. Tak, plus jeden.
Ta gra powinna być spójna, nie mieć jakichś off-topowych rzeczy, które możemy sobie zakupić w sklepie, wydając złotówki.
Tak.
Ja wiem, że mówię teraz banały, ja wiem, że większość z was uważa, tak samo jak ja, że każdy rodzaj mikrotransakcji w grze płatnej nie powinien występować, że nie powinniśmy sobie móc kupić zestawu map, miecza jakiegoś specjalnego, ładnie wyglądającego wierzchowca, który wygląda jak smok, ładniejszej zbroi, bo jeżeli płacimy na P C-tach dwieście osiemdziesiąt złotych, na konsoli trochę więcej, to te mikrotransakcje powinny nie być mikrotransakcjami, a być po prostu
Ale chyba trzeba to i tak powiedzieć. Dobrze, Bogdanku. Miłej randki. Tak. To powinno być wszystko w grze. Kupujesz grę i powinieneś mieć jej pełną wersję, a nie, że masz jakieś e, itemy do kupienia i tak dalej. Powinny być do, do zdobycia takich rzeczy powinny być jakieś zajebiste zadania poboczne albo główne, no cokolwiek, jakieś znajdźki, żeby to była forma nagrody za to, że, że grasz w tą grę, że chce ci się grać w tą grę, że tyle siedziałeś i wynagrodzimy ci to, że tyle się najebałeś, żeby zdobyć te rzeczy, a nie, że ja wyciągam portfel i mogę mieć wszystko od razu.
itemami, które znaleźć możemy w grze. No i udało mi się znaleźć jeszcze na YouTubie, jak wygląda Animus Hub wewnątrz, tak? Jak wygląda in-game'owo i to, co mówił dziennikarz Eurogamera, proszę bardzo, że to nie ma znaczenia. Okej, tak nie ma znaczenia, że możemy sobie kupić miecz, który jest złoty, który daje nam trzydzieści pięć procent damage'a, kiedy walczymy z jednym przeciwnikiem. Możemy sobie
Co? Co? trzydzieści pięć procent więcej damage'a? No to jest pay to win po prostu. To jest pay to win. Ale w momencie już jak te itemy mają lepsze staty od tych podstawowych, to to już jest pay to win.
kupić kaptur, który daje nam zwrot trzydziestu trzech procent health'a, kiedy trafimy przeciwnika w słaby punkt. Możemy kupić sobie tego orba za y, helixy, który da nam pięćdziesiąt procent damage'a więcej, kiedy wykonujemy ataki w combo. Możemy
Ile? pięćdziesiąt procent?
Co to są za statystyki w ogóle? Co tu się wydarzyło? Halo? Właśnie o tym mówiłem, że grubo, dalej też pojebane. Tam zbroja daje trzy procent szansy na instant killa?
kupić sobie kolejnego bundla, w których jedną z rzeczy jest chociażby armor, dający nam piętnaście procent szans na zrobienie przeciwnika wrażliwego na impact. I tych rzeczy jest naprawdę masa, tu jest tyle itemków, tu jest tyle paczek, które dają nam armory, różne części armora, różne części wyposażenia. I każda z tych rzeczy ma jakieś aktywne perki, które zmieniają nam grę, które dają nam przewagę, więc jakim cudem może to nie mieć żadnego wpływu na rozgrywkę? Więc nie ma co się dziwić po Ubisoftie, że miłośnicy mikrotransakcji bardzo lubią mikrotransakcje.
Oczywiście, że ma. Jakby to były same skórki, bez żadnych efektów, nie miałoby to rzeczywiście znaczenia. Oprócz tego, że to co dalej ja, ja nie lubię mikropłatności, nie lubię takich rzeczy. Zwłaszcza jak to jest yy, w grze single player, wiecie, w jakichś światach dużych i tak dalej. Jeszcze ma to jakiś sens, jeśli dużo grasz w grę i gra jest na przykład darmowa. W P O E jeden tak jest, gra jest darmowa, tam płacisz tylko i wyłącznie yy, kupując yy, skiny i tak dalej. Masz cztery razy czy tam trzy razy yy, w roku mniej więcej sezon i wracasz regularnie do tej gry. Wtedy warto wesprzeć i wydać na to, co ci się podoba. Oczywiście w, w ramach rozsądku, przynajmniej w moim przypadku, no bo jak niech sobie każdy wydaje pieniądze jak chce, nie? Ale w momencie, kiedy jest single player, przejdę to raz i ja to zostawię w pizdu i je, mam opcję kupienia sobie takich pierdół zamiast zdobycia tego w grze, no to sorry, ale no to coś tu jest kurwa nie tak. No jak nie kupię, to nie ma wpływu, ale jestem bardzo ciekawa właśnie, jak będzie wyglądać zbieranie itemów w trakcie gry. I możemy sobie, w zależności od tego, do którego momentu przejdziemy, nie? No bo wszystko zależy, jak to tam pójdzie. Yy, w zależności od tego, do który będziemy mieli level, zobaczymy, czy te itemy w grze w ogóle są, mają też tak dobre yy, staty jak te do kupienia i w którym ewentualnie momencie miały, nie? Bo jak się okaże, że podobne staty, tak dobre staty mają się pod koniec gry, no to kurde.
No, więc taka mapa na przykład daje nam mapę aktywności Jaskę, mapa ukrytych skrzyń, mapę aktywności na O E, mapa aktywności w świecie. Tysiąc hashtagów, kurwa.
Ukrytych skrzyń, zajebiście.
To kosztuje, tysiąc hashtagów. <laughs> No więc tyle.
Tysiąc hashtagów.
Dzisiaj mi się zachciało nagrać taki krótki materiał, bo newsów nie było oprócz tego Assassina.
Żałosne. Po prostu żałosne. No tutaj nie, nie, nie jestem w stanie nawet nic więcej powiedzieć. W ogóle nie powinno tak wyglądać. I na pewno są obrońcy, bo tak samo będą ludzie, którzy będą chronić tą grę, że ona jest dobra, a nie średnia, ze względu na to, że po prostu mają sentyment i biorą to bardzo personalnie. Ale to wiecie, zawsze się znajdzie, z każdej strony ktoś się znajdzie yy, z danym podejściem, nie? Widzę, że ostatnio gra to wypchali wszystko, co mieli. No w sumie co im szkodzi? Tak naprawdę, nie? Co im tutaj? Już nic im nie zaszkodzi bardziej tak naprawdę. Ale tu dalej jest rzecz, na którą powinno się zwracać uwagę, że absolutnie takich rzeczy być nie powinno. Jest moje zdanie.